Witam w następnym odcinku Wojny Szarości, albo Wojen Szarości. Bitwa druga, tym razem Skaveny, ten na, Nafist Claw Pack, czyli te Skaveny ze Skaventide'a, kontra dalej y, Nurgle należące do Tymka Skavenami. Prowadził Szymek. Szymek wybrał sobie tu Quick to Hit Hit, żeby nie dostawać Mortal Damage'u na retreacie, plus wybrał to, że generał ma Warda na pięć plus. Tymek dalej tradycyjnie leczenie, Locus of Dignity, D T, nieważne, i to, że jego generał może przywracać jednego zabitego modela do unitu. W ten sposób to wyglądało. Rzut wygrał Szymek, czyli Skaveny, no i tak jak widzimy, ustawił tą planszę w poprzek. Tymek jak zawsze wystawił się dość agresywnie, wiedział, że pierwszy będzie zaczynał, więc nic nie stało na przeszkodzie, żeby zaszarżował, ale tutaj już te szarże wyszły oczywiście znacznie gorzej niż poprzednio w walce przeciwko mnie. Tylko Blight Lordowi udało się zaszarżować, nie udało mu się wybić wszystkich klanratów, Trzy zostały. No i właściwie on się związał z tą walką z tymi klanratami przez większość gry, ponieważ tam za chwilę już w turze Tymka doszedł Claw Lord. No i tak wymieniali te ciosy. Generalnie Blight Lord nie mógł nigdy zbić do końca tych klanratów, a nie chciał Tymek bić w Claw Lorda ze względu na to, że jak on ma jakiś damage, to wtedy ma dodatkowe ataki. Widzimy tutaj sytuację już po turze Szymka. Szymek zaszarżował rat ogorami w oddział Plaguebearersów i kompletnie ich wyciął. Ale tu już od północy widzimy zbliżający się oddział Blight Kingsów. Blight Kingi, King, Kingowie byli pod ciągłym ostrzałem z snajpera, Warlock Engineera, któremu udało się ostrzelić, zdaje się, dwóch. Teraz widzimy, że już nie ma jednego, później następnego. O, tutaj takie ustawienie, przygotowanie się do szarży. Tutaj Grey Seer próbował coś wyczarować na tego jednego Blight Lorda. No a tam daleko, na przeciwległym krańcu planszy, nie widzimy tego, ale pewnie później będziemy widzieć, że dziesięć klanratów wyszło z boku planszy, z rogu planszy i zaatakowało Spoilpoxa, czyli generała Nurgli. Na początku Spoilpox świetnie walczył, chyba zabił sześć siedem, no ale później i tak się odwrócili, wrócili do życia i na jedno wyszło. I tutaj widzimy już sytuację taką po szarży Blight Kingsów, którzy wycięli rat ogory w całości. Zresztą ten oddział tych Blight Kingsów to według mnie póki co M V P obu meczy. Świetnie walczą, świetnie szarżują, bardzo duży damage, czy to po ich samych atakach, czy po rozdaniu później trucizny. Na środku wciąż Walczy właśnie Blightlord z Clawlordem i Clanratami. No i w ten sposób tak się zakończyła druga runda i trzecia runda Szymek bierze podwójną turę. Czego mu osobiście nie doradzałem, on zdecydował się wziąć tę podwójną turę i to był bardzo dobry ruch ze względu na to, że w trzeciej rundzie pojawiają się dodatkowe wojska Nurgli, no ale biorąc pod uwagę, że pierwsza będzie tura Szymka, no to to mimo to, że nie wyciągnął dodatkowej karty, zakończyło się to dla niego bardzo dobrze. No i teraz widzimy, jest trzecia tura Tymka, on musiał już nadrabiać te punkty. Po tym jak ten Blightlord został zabity w końcu przez Clawlorda, pojawił się następny Blightlord, który zaszarżował prawie w to samo miejsce i związał walką tak samo Clawlorda. I tutaj widzimy Blight Kingowie przygotowując się do szarży na Grey Seera. Oczywiście, jak można by przypuszczać, zmieni go w mielone ze szczurów, zajmując ten poniżej objective. To była już ostatnia, zdaje się, runda i ostatnia tura Tymka. Musiał nadrabiać punkty. No i rzeczywiście dużo tych punktów nadrobił. Tutaj widzimy, że z karty on wrócił trzech swoich Plaguebearersów i później jeszcze dodatkowo wracał ich swoim generałem, aczkolwiek mam wątpliwość, czy tak można było zrobić. No ale sędzia nie widział, sędzia nie zareagował, więc tak to wyglądało. No i tutaj widzimy, że po raz kolejny Clawlord związał się walką z Blightlordem i ciągle nie mogli sobie zrobić większego damage'u. Tam z góry nadchodzi oddział z Plaguebearersów. Tutaj widzimy przygotowanie się do szarży Blight Kingów, którzy oczywiście wycięli później wszystkie klanraty. Tu widzimy Clawlorda, który wycofał się poza swoje terytorium, dzięki czemu Szymek zrobił ostatnie swoje punkty. No tutaj widzimy tą walkę nierówną Blight Kingów, którzy wysiekli cały oddział y, tych klanratów bez większej trudności. Jeszcze tam Blightlord y, swoje robi, zrobił po szarży. Tam u góry widzimy, że Plaguebearersi zajęli ten ostatni punkt, no ale mimo wszystko y, nie dało to zwycięstwa y, tym, Tymkowi. Jeden punkt przewagi na koniec Szymona. Skończyło się to wszystko wynikiem dwadzieścia do dziewiętnastu dla Skavenów. Skaveny triumfowały tym jednym, jedynym punktem, głównie właśnie ze względu na to, że, że tutaj Szymon zdecydował się na tą podwójną turę, która była bardzo korzystna dla niego, mimo że nie dociągnął kart, mimo że w, tym, w, w, tej, w tej rundzie zrobił tylko trzy punkty za obiektywy. Było to bardzo skuteczne ze względu na przebieg całej gry. To tyle w tym pojedynku. W następnym pojedynku Skaveny spotkały się z moimi Stormcastami. Mam nadzieję, że usłyszymy się już wkrótce.